Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejną pogadankę. Dzisiaj będę Wam opowiadać o moim problemie, jakim było kupowanie niepotrzebnych rzeczy. Bardzo się cieszę, że ostatnio w ogóle taka tematyka właśnie less waste, oszczedzanie, minimalizm na moim kanale przypadła Wam do gustu, że te filmy oglądacie, że Wam się podobają, więc będziemy na moim kanale taką właśnie tematykę również poruszać i dzisiaj problem właśnie mojego kupowania niepotrzebnych rzeczy, a przede wszystkim kosmetyków. Ja jestem osobą, która do niedawna miała problem właśnie z bardzo dużą ilością kosmetyków i też bardzo często kupowałam dekoracje do domu. Ja jestem fanką po prostu różnych ozdób, bibelotów i niestety kiedyś mnie to bardzo gubiło. Kupowałam naprawdę mnóstwo rzeczy, a potem niestety okazywało się, że coś mi nie było potrzebne, coś nie do końca mi pasowało. I dzisiaj właśnie pogadamy sobie na ten temat, jak udało mi się problemu kupowania niepotrzebnych rzeczy pozbyć, bo tak naprawdę teraz nie mam z tym problemu, mogę śmiało o tym powiedzieć. Teraz moje zakupy są bardzo przemyślane i nie mam takiej rzeczy, która by była w ostatnim czasie kupiona i po prostu dla mnie zbędna, więc myślę, że to jest zdecydowanie sukces. Najważniejsze, co możecie zrobić na początku, to się w ogóle zastanowić, dlaczego kupujecie i dlaczego chcecie przestać kupować właśnie rzeczy zbędne. Jeżeli będziecie mieć um, jakąś dokładną um, myśl na ten temat, będziecie wiedzieć, dlaczego postępujecie tak, a nie inaczej, będzie Wam łatwiej ten problem rozwiązać. Na moim przykładzie ja kupowałam na przykład właśnie kosmetyki ze względu na YouTube. Ja sobie cały czas powtarzałam, że pokażę coś w filmie, zresztą też o tym Wam wspominałam a propos oszczędności. Ja sobie zawsze robiłam taką zasłonę dymną, wiecie, zasłaniałam się właśnie tym, że pokażę coś w jakimś osobnym teście na YouTube, że to mi się na pewno przyda, że to będę mogła do różnych filmów wykorzystywać i niestety wiele z tych produktów do teraz się na YouTube niestety pojawi- nie pojawiło. I problemem u mnie też było to, że właśnie kupowanie tych dużych ilości kosmetyków sprawiło, że ja przestałam po prostu się mieścić do mojej toaletki. Ciężko mi było domknąć szuflady. I to mi już gdzieś za-, zapaliło taką żarówkę, że jednak jest problem. Jestem normalną, przeciętną dziewczyną, która nie jest w stanie zużyć w przeciągu roku czy dwóch lat na przykład piętnastu podkładów, bo niestety miałam bardzo dużo podkładów. Taki sam problem był z pudrami, mam też do teraz bardzo dużo produktów do ust. Na szczęście ostatnio zrobiłam z nimi porządek i też staram się teraz właśnie, że nie kupuję, a używam cały czas tego, co mam, więc jest to też swego rodzaju sukces.
I cieszę się, że udało mi się właśnie ten mój problem rozwiązać, bo się najpierw nad nim porządnie zastanowiłam. Ja kupowałam właśnie ze względu na YouTube, a druga sprawa była niestety taka, że ja kupowałam z tego względu, że mi te zakupy po prostu sprawiały przyjemność. Ja lubiałam kupować, dla mnie to była chwilowa radość, chwilowe, może nieszczęście. Może tak bym tego nie ujęła, ale rzeczywiście chwilowe zadowolenie i radość. Natomiast to nie trwało długo. Na drugi dzień, za dwa dni, za tydzień już rzeczy, które kupiłam, stały się dla mnie jakby normalne, zwykłe i tak naprawdę już tej radości nie było. I jak zaczęłam dostrzegać ten problem, że to jest takie jak zadowolenie dosłownie na chwilę i wielokrotnie niepotrzebne wydane pieniądze, zaczęłam w końcu myśleć, że coś trzeba z tym zrobić, że to jest rzeczywiście problem. Nie jestem ogólnie osobą, która jest jakimś zakupoholikiem, natomiast w przypadku kupowania kosmetyków zdecydowanie mogłabym siebie już tak określić, bo naprawdę miałam tych kosmetyków zdecydowanie za dużo, naprawdę nie byłam w stanie tego wszystkiego zużyć. No i po zapaleniu się tej lampki, że jest problem, zaczęłam się zastanawiać, po co ja w ogóle się chcę tego problemu pozbyć, przecież można tak żyć. Ale jak już właśnie zauważyłam, że toaletka mi się mm, nie domyka, zauważyłam, że dużo produktów po prostu musiałam wyrzucić, bo straciły swój termin e, przydatności do zużycia i oczywiście nie były zużyte do końca, to stwierdziłam, że to jest problem i że chcę w końcu żyć jakby z mniejszą ilością tego wszystkiego, z mniejszą ilością kosmetyków, bo ja tego tak naprawdę nie potrzebuję. Dodatkowo też względy ekologiczne, które mnie od już jakiegoś czasu bardzo interesują, są dla mnie bardzo ważne, też sprawiły, że po prostu chciałam się rozprawić z tym problemem raz na zawsze. Więc jeżeli chcecie podjąć walkę właśnie z tym, żeby nie kupować niepotrzebnych rzeczy, to zastanówcie się najpierw właśnie, co Wami kieruje, że robicie zakupy i dlaczego chcecie się tego problemu pozbyć. Kolejny punkt, który już przed chwilą nadmieniłam, nie kupujcie, moi drodzy, z taką myślą, że za chwilę będziecie radośni, że coś Wam sprawi przyjemność, że będziecie zadowoleni. Nie kupujcie również pod wpływem chwili, bo tak naprawdę to są zakupy, które mogą bardzo szybko doprowadzić Was do tego, że nie będziecie mieć po prostu pieniędzy albo Wasze oszczędności się uszczuplą, a rzeczy niepotrzebne po prostu będą rosnąć w mgnieniu oka. Ja przestałam właśnie kupować, żeby się uszczęśliwiać, ale też przestałam kupować pod wpływem chwili. Czasami, mam, czasami my, kobiety, mamy tak, chociaż być może, że panowie również, że jesteśmy na coś złe, jesteśmy z jakiegoś powodu smutne i po prostu idziemy się uszczęśliwić na zakupy. Kupię sobie nową sukienkę, kupię sobie nowy podkład czy nową paletkę cieni i będę zadowolona. I to jest również najgorsze, co może być, bo niestety w momencie, kiedy jesteśmy hmm, chociażby właśnie, yy, wiecie, smutni, niezadowoleni. Takie nasze zakupy są zazwyczaj nieprzemyślane. One są właśnie zakupami pod wpływem chwili, pod wpływem emocji. Nie zastanawiamy się, czy daną rzecz potrzebujemy i potem fru, lecimy do domu po prostu z, z przysłowiową torbą niepotrzebnych właśnie chociażby ubrań, czy też kosmetyków. Następne, bardzo ważne jest też to, żeby dać sobie jakby czas na zastanowienie się nad zakupem. Ja kiedyś nie zastanawiałam się, wiedziałam, że mam pieniądze, że mogę coś kupić i po prostu daną rzecz kupowałam. Natomiast teraz bardzo dokładnie się zastanawiam, zanim daną rzecz kupuję i to nie dotyczy tylko rzeczy drogich, ale też takich rzeczy na co dzień, chociażby właśnie tych kosmetyków, z którymi miałam problem. Teraz się zastanawiam właśnie, czy daną rzecz potrzebuję, daję sobie czas na zastanowienie się. I to się wiąże też z kolejnym punktem. Kiedyś miałam coś takiego, że wchodziłam chociażby do drogerii, czy w ogóle do jakiegokolwiek innego sklepu i ciężko mi było wyjść po prostu z pustymi rękami. Ja zazwyczaj wchodząc chociażby do tego właśnie D M-u, zawsze wychodziłam z czymś, bo nie wiem, czy mi było głupio wyjść z pustymi rękami, czy po prostu miałam taką myśl, że jak już tam jestem, to muszę coś kupić. Nie mam pojęcia, od czego to zależało, ale niestety tak miałam. Dla mnie wejście do sklepu równało się zakupy, natomiast teraz nie. Teraz właśnie wchodzę do sklepu, idę tam przede wszystkim, żeby coś obejrzeć, a nie żeby kupić. Idę zobaczyć, jakie są nowości kosmetyczne, idę zobaczyć, jakie produkty weszły na rynek i właśnie daję sobie później ten czas na zastanowienie się, czy jakaś rzecz, która mi wpadła w oko, jest mi rzeczywiście potrzebna. I powiem Wam, że dzięki temu naprawdę można bardzo dużo przede wszystkim pieniędzy zaoszczędzić, ale też właśnie nie kupujecie niepotrzebnych rzeczy, bo wchodząc tak chociażby codziennie do jakiegoś sklepu i przynosząc jedną rzecz, uwierzcie mi, że z tych wszystkich kupionych rzeczy na przykład w miesiącu zrobiłaby się naprawdę spora ilość rzeczy, których tak naprawdę nie założymy ani razu, nie wiem, nie pomalujemy się tymi kosmetykami ani razu. Naprawdę byłoby tego całkiem sporo. Kolejny punkt jest taki, że w końcu zaczęłam czytać opinie o produktach. Chociażby właśnie cały czas mówimy o tych kosmetykach, bo u mnie to był największy problem. Ale tak, kiedyś kupowałam po prostu, bo mnie zainteresował film na YouTube, bo mnie zainteresowała reklama i jakoś nie zastanawiałam się, czy dana rzecz rzeczywiście, aby na pewno się u mnie sprawdzi, czy to będzie mój kolor, mój odcień i tak dalej. Tylko po prostu kupowałam. Natomiast teraz, zanim coś kupię, staram się po prostu jak najwięcej opinii na temat danego produktu przeczytać w internecie. Dzięki temu właśnie, jeżeli się dowiem, że jakiś produkt jednak nie jest polecany, a mnie się wydawało, że jest jakiś naprawdę super, e, hiper odjazdowy, to po prostu taki, takiego produktu nie kupuję, bo szkoda mi pieniędzy. Ja wiem, że też produkt Jeden produkt może się w różnoraki sposób sprawdzić u różnych osób, że to nie jest tak, że każdemu się wszystko sprawdzi, bądź też nie. Natomiast mimo wszystko, jeżeli jest bardzo dużo negatywnych opinii, to ja po prostu po taki produkt już nie sięgam. Dzięki temu mam wrażenie właśnie, że udaje mi się zaoszczędzić więcej pieniędzy. Dla mnie największym problemem było to, że ja chciałam coś kupić, żeby pokazać na YouTube, ale ja też kupowałam pod wpływem YouTube'a i na szczęście udało mi się z tym z-, rozprawić, zrobić porządek raz na zawsze. Przestałam w końcu mm, sugerować się opiniami na YouTube. Ja oglądam, jasne, jak najbardziej cały czas filmy, natomiast już nie mam potrzeby po takim danym filmie jakiejś tam znanej youtuberki jakiegoś produktu kupić, tylko teraz biorę to wszystko tak z przymrużeniem oka, jest to dla mnie raczej rozrywka. Jeżeli trafi mi się coś właśnie ciekawego, coś mnie w jakimś filmie zainteresuje, jakie, jakiś, jakaś rzecz, jakiś produkt, to jasne, sprawdzę sobie w internecie opinię, sprawdzę sobie cenę przede wszystkim, natomiast już nie mam takiej potrzeby, że muszę koniecznie z polecenia danej youtuberki tą rzecz kupić, tylko raczej biorę sobie na wstrzymanie, zastanawiam się, jeżeli coś mi bardzo długo chodzi pod głowie, to rzeczywiście być może, że to kupię, natomiast zazwyczaj się okazuje, że te rzeczy wcale nie są mi takie potrzebne, jakbym, jak myślę w momencie, kiedy ten dany film po prostu oglądam. Wtedy jestem, wiecie, atakowana <laughs> argumentami, dla których tą daną rzecz powinnam mieć i czuję, że muszę ten produkt kupić, natomiast jak już potem, wiecie, przemyślę sobie temat, emocje trochę to takie podekscytowanie <laughs> opadnie, to wtedy rzeczywiście zazwyczaj się okazuje, że dany produkt jest mi po prostu niepotrzebny. Ja też zaczęłam się bardzo dokładnie przyglądać temu, co już w domu mam, zanim coś kupię i to jest, myślę, bardzo fajna rzecz. Zanim kupicie kolejną sukienkę, kolejną koszulę, kolejną bluzkę, warto jest zobaczyć, co już w szafie mamy, żeby się zastanowić, czy dana nowa rzecz będzie nam z tym, co mamy w szafie, pasować, czy to będzie nasz styl, czy to będzie nasz krój, czy będziemy mogły te rzeczy ze sobą fajnie łączyć. Tak samo jest z kosmetykami. Jeżeli wiemy, że już mamy kilka podkładów, no to ten kolejny, no nawet jeżeli będzie super rewelacyjny, to nie będzie on nam tak bardzo potrzebny. Lepiej zużyć to, co mamy, zanim kupimy właśnie kolejny produkt z tej samej kategorii. Więc ja już też nie kupuję żadnych podkładów, mam tego całkiem sporo, pudrów tak samo, o pomadkach to ja już nawet nie wspominam, już nie pamiętam, kiedy ostatni raz kupiłam pomadkę. Teraz regularnie używam tego, co mam, zużywam, nagrywam projekt Denko, cały czas te produkty są w użyciu i są zużywane do końca i mogę je wyrzucać, więc to mnie bardzo cieszy. Więc warto, myślę, robić sobie taki przegląd. Jeżeli coś chcemy kupić, to najpierw zastanówmy się nad tym, czy już podobnej rzeczy nie mamy w domu, albo czy ta rzecz będzie nam pasować do tego, co mamy, chociażby właśnie myśląc o ubraniach. Więc róbmy sobie taki przegląd rzeczy. Myślę, że to zdecydowanie nam ułatwi właśnie podjęcie decyzji, czy daną rzecz kupić. Jeśli chodzi o zakupy spożywcze, to tutaj ma moja bardzo sprawdzona rada, którą z, stosuję już od dawna, a powiem Wam, że tutaj w Niemczech bardzo rzadko widzę, żeby ktoś ją stosował. Mam tu na myśli chodzenie na zakupy spożywcze z listą zakupów. Naprawdę, powiem Wam, że jak długo mieszkam w Niemczech, chyba jeszcze mi się nie zdarzyło ani razu, żeby ko- kogoś spotkać na zakupach właśnie, kto by kupował z listą zakupów. Tak mi się wydaje, że jeszcze mi się tutaj w Niemczech nie zdarzyło. Natomiast ja na zakupy chodzę z listą już od dawien, dawien, dawna. Po pierwsze, bo mam niesamowitą sklerozę i uwierzcie mi, byłoby mi bardzo ciężko zrobić zakupy, nie zapominając o czymś. Po drugie, ja lubię sobie planować, co będę w danym tygodniu, czy w naszym przypadku, w naszym domu jest tak, że ja planuję jakby jedzenie i zakupy na dwa tygodnie. Oszczędzam czas, bo chodzę tylko na zakupy właśnie co dwa tygodnie, takie rzeczywiście duże. To po pierwsze. Po drugie, nie muszę się zastanawiać, co będę gotować, bo już mam konkretną listę, mam, wiecie, plan, co będę w danym czasie właśnie chciała przygotować do jedzenia, więc nie mam z tym problemu. No i właśnie, chodzenie na zakupy z taką listą to jest zdecydowanie ułatwienie. O niczym nie zapominamy, wiemy, co gotujemy i po trzecie, nie wrzucamy do koszyka niepotrzebnych rzeczy, które się potem okazuje, że jednak nie do końca nam się przydadzą, jednak nie mamy z czym ich połączyć, nie wiemy, co z tego ugotować. I kolejna bardzo ważna rzecz też o, a propos zakupów spożywczych, która u mnie się sprawdza rewelacyjnie, to to, żeby nie chodzić na zakupy, jak jesteście głodni. Powiem Wam, że lata wstecz, jak wchodziłam głodna do sklepu i jak widziałam te wszystkie opakowania, tu mi się coś rzuciło w oczy, wiecie o co chodzi, to nagle miałam ochotę na wszystko. Człowiek robił się jeszcze bardziej głodny i ja potrafiłam, nie wiem, jakiś taki ekstremalny przykład. Potrafiłam kupić sobie śledzie w galarecie na przykład, potem miałam ochotę jeszcze na zupkę chińską i na przykład na czekoladę. Wiecie o co chodzi. I to wszystko ze sobą nie pasowało. Jakbym to razem zjadła, no to mogłoby być, wiecie, nieciekawie, ale o, o co mi chodzi? To to, że właśnie kupujemy rzeczy, które nie do końca nam są potrzebne, bo zja- zjemy coś w domu i już na tą kolejną rzecz nie mamy ochoty, zapomnimy o niej, za kilka dni może sobie wcale o niej nie przypomnimy, że, my, że ją kupiliśmy, więc zakupy na głodniaka to jest po prostu tragedia. Wrzucamy rzeczy, które nam wpadną w oczy i nagle mamy ochotę je zjeść, a jak już przyjdziemy do domu, już coś zjemy, to potem się okazuje, że wcale na te pozostałe rzeczy ochoty nie ma, więc nigdy nie chodźcie na zakupy, jak jesteście głodni. Zjedzcie sobie normalny posiłek właśnie przed zrobieniem zakupów. Uwierzcie mi, wtedy rzeczywiście będziecie chodzić z listą i będziecie kupować wszystko to, co na liście macie, a nie będziecie wrzucać do koszyka niepotrzebnych rzeczy. U mnie się to sprawdza od dawien dawna rewelacyjnie i to jest chyba najlepszy sposób. Lista i żeby nie być głodnym. A propos jeszcze zakupów spożywczych, to ja też mam taki sposób, że kupuję rzeczy sprawdzone. Ja się bardzo Jakby to powiedzieć, mnie jest bardzo ciężko przekonać do czegoś nowego, bo nie wiem, czy ta dana rzecz będzie mi smakować, czy będę wiedziała, jak ją przyrządzić, więc ja bardzo rzadko eksperymentuję, kupując nowy produkt. Ja eksperymentuję gotując w domu, wymyślam jakieś nowe przepisy, nowe połączenia, ale nie kupuję rzeczy właśnie w sklepie, których nie jestem pewna, czy one mi się sprawdzą. Właśnie zawsze kupuję rzeczy sprawdzone, które już zjedliśmy, które lubimy, które nam smakują, które po, po, po prostu mamy przetestowane i to nam się sprawdza właśnie świetnie. Kiedyś nam się zdarzało kupować jakieś rzeczy, bo była nowość, bo nie wiem, smak nam się wydawał super. Ja pamiętam jak dziś była wielka kampania reklamowa w Niemczech mm, Pepsi, była to nowa Pepsi imbirowa i ja mówię, Pepsi, no nawet lubię. Jakbym miała wybrać Pepsi czy Coca-Cola, zdecydowanie Coca-Cola, ale powiedzmy, że Pepsi lubię, że jak nie ma Coca-Coli, to się Pepsi napije. I mówię, imbir przecież też lubię i kupiliśmy całą zgrzewkę chyba wtedy, tak mi się wydaje. To były takie duże, chyba półtora litrowe butelki. I powiem Wam, ja tego nie potrafiłam zdzierżyć. Ja zrobiłam kilka łyków. Po pierwsze mi to nie smakowało, a mimo wszystko wydawałoby się, że połączenie przecież super, uwielbiam imbir, lub, lubię Pepsi, to powinno to być rewelacyjne. I poza tym miałam taką zgagę po tej Pepsi, dosłownie po kilku łykach. Nie, że wypiłam całą butelkę, nie, tylko po kilku łykach miałam taką zgagę, że odechciało mi się raz na zawsze i to był też taki jakby taka dla mnie, wiecie, żarówka w głowie kolejna, że po co kupujesz nowości? Jak nie jesteś pewna, to nie kupuj wcale, albo kup coś naprawdę w małej pojemności, ale ja zawsze musiałam, wiecie, to mi na pewno będzie smakować i zawsze musiałam kupić dużą ilość, no i właśnie, kupić taką zgrzewkę i potem co z tą zgrzewką zrobić. Wiecie, co zrobiliśmy? Tak naprawdę ani mnie to nie smakowało, ani Aleksowi i cała ta Pepsi właśnie imbirowa wylądowała po prostu w zlewie, wylaliśmy ją, no bo co mieliśmy zrobić, więc no wyrzucone pieniądze w błoto i na takich właśnie sytuacjach ze swojego życia uczę się najbardziej, żeby nie wydawać niepotrzebnych pieniędzy i nie kupować rzeczy, których nie jestem pewna. Jak mam możliwość kupienia czegoś w małej pojemności, no to od czasu do czasu mi się zdarzy, ale zazwyczaj kupuję po prostu rzeczy przetestowane, sprawdzone, które wiem, że na pewno obojgu z nas będą po prostu smakować. I już ostatni punkt na dzisiaj, który warto e, sprawdzić, to jest punkt, który ja bardzo lubię. Jest to robienie tak zwanych wishlist, czyli po prostu listy życzeń. Ja mam taką listę w moim notesie YouTube'owym i tam sobie na tej liście zapisuję wszystko, co w danym czasie mam ochotę sobie kupić. Tak mi się wydaje, że chcę sobie kupić. I co jakiś czas sobie do tej listy zerkam. Jak coś kupię, to wykreślam, ale też zerkam do tej listy po to, żeby się przekonać, czy te rzeczy, które już zapisałam, aby na pewno dalej siedzą w mojej głowie, aby na pewno dalej chcę je kupić. Jeżeli czuję, że jednak to nie jest to, wykreślam daną rzecz i po prostu nie interesuje mnie już jej zakup w najbliższym czasie.
Więc to jest bardzo fajne, kontroluję przy tym też swoje wydatki, bo wiem, na co oszczędzam w danej, w danej chwili, szczególnie jeżeli mówimy o jakichś droższych rzeczach, ale dla mnie jest to też istotne, że po prostu jestem świadoma tego, co chcę w danym okresie czasu po prostu kupić. Nie przychodzą mi potem jakieś szalone pomysły, żeby wydać kasę na to czy na tamto, tylko mam po prostu listę i właśnie jak do niej często zaglądam, to mam pewność, że te rzeczy na tej liście dalej mogą pozostać, dalej mogę na nie zbierać, czy mogę je kupić. I nie są to rzeczy takie, które pod wpływem chwili bym właśnie kupiła. Więc dla mnie takie listy świetnie się sprawdzają. Każdy robi inaczej, znam dziewczyny, które robią sobie co miesiąc taką listę. Ja mam jedną, ja z niej wykreślam i ja sobie do niej dopisuję jakieś nowe rzeczy i tak jak mówię, cały czas mam nad tą, nad tą listą kontrolę. Jak coś jest zapisane, a nie jestem znowu przekonana, czy chcę tą rzecz kupić, to znaczy, że lepiej jej nie kupować, bo może być zbędna, więc po prostu wykreślam i tak to u mnie wygląda. I to było dziesięć zasad, które na moim przykładzie macie sprawdzone. U mnie się te, te zasady sprawdziły rewelacyjnie i rzeczywiście nie kupuję teraz niepotrzebnych rzeczy. Tak naprawdę chodzę na zakupy teraz ostatnio bardzo rzadko. Jak już chodzę, to to nie są zakupy, to jest po prostu oglądanie, robienie tak zwanego rekonesansu. Zastanawiam się, czy daną rzecz chcę kupić, ale takich zakupów, zakupów nie robię bardzo często, więc z tego się niesamowicie cieszę. Dajcie znać, jakie są Wasze sposoby na niekupowanie niepotrzebnych rzeczy. Może coś jeszcze uda mi się podłapać, może się jeszcze czegoś ciekawego dowiem i nauczę. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuki do góry, będzie mi bardzo miło. No i oczywiście zapraszam Was na kolejne filmy o podobnej tematyce. Pozdrawiam Was bardzo ciepło, trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa!